Hejka, z tej strony Jula. Będziemy nagrywać. Mm, pokażę Wam taką in, inną mm, y, taką tajemnicę, że ogólnie mamy, sorry, że nie mogłam nagrywać, ale mamy nowy update, y, czyli galeria. I y, mamy oczywiście, <clears throat> przepraszam, że wcześniej nagrywałam, bo nie mogłam, bo mam teraz testy i tak dalej. Y, mamy takie auto ładne, to jest taki chyba, jak to powiedzieć, takie <clears throat> jak to flaming? Nie, bocian? Nie. Nie pamiętam. A jak tak, to napiszcie mi pod komentarzem. Ładnie wygląda i tutaj można ogólnie tak usiąść. Czekajcie, o tak można. I ogólnie tak wygląda nasza galeria. Mamy chińską, taki bar, mamy z kanapkami, tutaj mamy normalną pizzę, pizzerię, tutaj ma takie ładne takie reklamy. I ogólnie ładnie to wygląda. Mamy tutaj takie te. Wcześniej było inaczej, ale mamy tutaj takie ubranka i tak dalej. Ale można na coś zmieniać. Można... Yy, nie, nie na to. Można zmieniać na scenę. Ogólnie było fajnie, bo wcześniej trzeba stać, trzeba skakać, a wcześniej było, teraz możemy usiąść normalnie. Mamy dla mniejszych, na mniejszych, na, dla starszych i, i tak dalej. Okej. Ogólnie mamy kino, wygląda tak samo, więc nie ma... E, czemu nie mogę wejść? Fast start. Mm. E, czekajcie, bo czasami mi się tak robi. Więc raczej to tak czasami się robi, ale to nic, jeszcze raz.
Więc jak mówiłam, że tam nawet jak oglądałam Patty, to widziałam, że mamy tam, ale wiecie co, mam czasami takie, te, takie lagi, że mam, no, takie lagi, wiecie, że lagi, więc to nic, będziemy sobie wchodzić, wchodzić i tak. I, i ogólnie jest dziwne, bo mamy kino i ono jest zamknięte, widzicie? Widzicie, nie mogę wejść. Aha, a przecież nie, nie mogłam wejść, ale jak to się stało? Aha. Tutaj mamy ten od policji. Dobra, to się nie zmienia kino. Kino, kino się nie zmienia, dobra. Jak mówiłam, że tam mamy, to już byliśmy tam. Mamy do y, meble, też fajnie, ale tylko mało jest. To już było do nagrywania film. Siłownia. I patrzcie na to, tam jest kotek, widzicie? Tylko kotka. No. Okej, mamy dla chłopców e, ubrania, taki sklep e, dla dziewczyn musi być. I mamy e, iPhony, laptop i tak dalej. Ładnie to wygląda. I, i mamy bar, ale możemy na to zmieniać. Mamy na siłownię, możemy taką, taka gimnastyka, wiecie jak to. Dobra, więc tak, pójdziemy sobie na numerek dwanaście i wam pokażę. <clears throat> Budujecie sobie ten dom. Dobra. <clears throat> I teraz usiądźcie. I weźcie sobie taką pozę i usuńcie dom. Nie schodźcie z tego. I usuńcie dom. I tam, tara, tam. I tak wygląda. Dziwnie, skomplikowane. Weźmiemy sobie konia. Widzicie na to? O, i już wróciłam. Więc to na tyle, bo muszę kończyć, ale może teraz będę tak nagrywać, więc czasami, więc to pa!